Następnym razem, gdy wyprowadzasz psa, spróbuj tego. Spacerowanie z psem może czasem być wyzwaniem. Twój pies ciągnie na smyczy, nie reaguje na komendy i interesuje go cały świat oprócz ciebie. To częste problemy, z którymi borykają się właściciele psów. Aby spacer był przyjemnością dla was obojga, wypróbujcie kilka technik. Spacer zaczyna się w domu, a więc nie nakręcaj psa, kiedy wychodzisz. Nie robimy czegoś takiego, że no kto idzie na spacer? No kto idzie na spacer? Ponieważ nakręcony pies będzie dużo bardziej ciągnął niż pies, który będzie spokojnie wychodził sobie taki, można powiedzieć, że znudzony na spacer. Kiedy twój spacer wygląda tak, że bardziej jesteś bryloczkiem do smyczy niż przewodnikiem, możesz wypróbować technikę na pijanego mistrza. Wyobraź sobie, że masz 4 promile we krwi i zaczynasz zataczać się i to w prawo, to w lewo. Taka częsta zmiana kierunków może spowodować, że twój pies bardziej zainteresuje się tobą, ponieważ robisz coś nowego, coś niespodziewanego. I wtedy możesz wyłapać świetny moment, kiedy pies po prostu z tobą podąża i nagrodzić to. Wzmacniaj kontakt wzrokowy. Nagradzaj każde spojrzenie twojego psa w twoją stronę. Jeżeli twój pies tylko się do ciebie odwraca, zaznacz to przynajmniej dobrym słowem. Powiedz super pies, a jeżeli podejdzie, wydaj mu smakołyk. Czemu nie? Urozmaicaj i zmieniaj trasy. Podczas spaceru możesz zatrzymywać się, przykucnąć w jakiejś kępce traw i wrzucić tam kilka smakołyków i po prostu iść dalej. Dzięki temu, że zaczniesz wyszukiwać takie super miejsca, w których znajdują się super smaki, twój pies dużo bardziej będzie zwracał na ciebie uwagę, ponieważ ty znajdujesz najlepsze miejsca na spacerze. Wypróbuj te proste techniki i daj znać w komentarzu, czy przyniosły zamierzony efekt. Cześć!